Ale bida. Bida straszna. Co tu robić? Pozamykali wszystko. Ludzi na ulicach nie ma, detka nawet nie przejedzie, osiemnastka nie przejedzie. A nie, jest ktoś tam na górce. A nie, to ujebane. A święta idą. Okna nieumyte, Bozia nie przyjdzie. A i tak nie przyjdzie, bo jest kwantaranta. Co tu robić? Ale bida. Już z nudów to wszystko już obejrzałem. Teraz to już się za wegę wziąłem, bo już mi nic innego nie zostało. Co tu robić? Hyundai mamy problem. Naprawdę. To jest jakaś paralela, żebym ja siedział w domu i co? I gnił. O, przed starą se kitram pod kwiatkiem pomidorki. Ona przede mną kitra kiełbasę, to ja se kitram pomidory. Chociaż tyle. A jeść trzeba. Ale bida. Z nudów to już kawę piję. Ty, chyba mnie posłuchali w tych poprzednich filmikach, co mówiłem, że Bozia jest w trzech osobach. Bo zgromadzenia zrobili zakazy, limity do dwóch osób, ale liturgiczne zgromadzenia do pięciu. I co? I przyjdzie ci dwójka z rodziny, Bozia w trzech osobach i komplet. Się ksiądz nie mieści. Nie wejdzie. Trzeba mu telebim przed kościołem postawić. I co zrobić, jak nic nie zrobisz? Ale bida. Ta kwantaranta to mnie dobije. Ta mnie namawia, żebym malował. Wałki, pędzle, farby, te folie, żebym kupował, malował. Jak to jest ty? Ja ledwo do warzywniaka wchodzę. Galerie handlowe pozamykane, wszystko pozamykane, budowlane otwarte wszystkie. A i dobrze, bo se remont zrobię. Dobrze. Pomaluję i ten pokój niech ma. Z nudów to już się za obowiązki zacząłem brać, bo co zrobisz? Idę malować. Do zobaczenia. Cześć.